piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, Houston, Centrum Kontroli Misji. Atmosfera podczas wideokonferencji była gęsta od napięcia. Panie i panowie, muszę zaraportować niezwykle dziwną sytuację. Głos dowódcy misji był pełen zakłopotania. Astronauci pilnie żądają dodatkowych zapasów. I to wszyscy tego samego. Paliwa, części zamiennych, zaopatrzenia medycznego? Zapytał gorączkowo oficer z naziemnego centrum dowodzenia. Nic z tych rzeczy. Dowódca westchnął głęboko. Oni chcą smalcu i proszą o dziesięciokrotne zwiększenie dostawy. Sala konferencyjna na chwilę zamilkła, po czym wybuchła niedowierzaniem. Co takiego? Ten aromatyczny polski smalec? Przecież sześć miesięcy temu protestowali z powodu jego zapachu. Co tam się u licha dzieje? Retrospekcja. Sześć miesięcy wcześniej. Początek wszystkiego. Wiecie, co jest największą torturą w kosmosie? Przemawiała doktor Zofia Wójcik, czołowa dietetyczka NASA, do nowej grupy astronautów przygotowujących się do misji. Nie stan nieważkości, nie promieniowanie, to całkowita utrata zmysłu smaku. W warunkach mikrograwitacji płyny ustrojowe gromadzą się w górnej części ciała, co powoduje, że wasze zatoki są nieustannie obrzmiałe, jak przy ciężkim przeziębieniu. Użyła pilota, by zmienić slajd. Na ekranie pojawiły się szokujące dane. Rezultat? Zdolność odczuwania smaku spada o osiemdziesiąt procent. Astronauci spojrzeli po sobie z niepokojem. Jan Kowalski, doświadczony polsko-amerykański astronauta, podzielił się swoimi wspomnieniami. Najlepszy stek smakuje jak tektura, czekolada jak plastik. Nawet kawa ma smak wody po zmywaniu naczyń. Wyobraźcie sobie jedzenie czegoś takiego przy każdym posiłku przez sześć miesięcy. Najgorszy jest wpływ na psychikę, dodał inny astronauta. Kiedy tracisz przyjemność z jedzenia, zaczynasz wątpić, czy w ogóle jesteś jeszcze człowiekiem. Statystyki pokazują, że trzydzieści siedem procent przypadków depresji u astronautów jest bezpośrednio związanych z problemami żywieniowymi. To nie jest błaha sprawa. To wpływa na sukces misji, a nawet na bezpieczeństwo życia. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci, Laboratorium Rozwoju Żywności NASA, Houston. NASA rozpoczęła projekt mający na celu opracowanie specjalnych przypraw dla astronautów z różnych kultur. Potrzebujemy kreatywnych, przełomowych rozwiązań, ogłosił szef projektu. Ktoś ma jakieś propozycje? Nagle rękę podniósł mężczyzna o łagodnym spojrzeniu. Był to Jan Kowalski, przygotowujący się do swojej drugiej misji. Chciałbym coś zaproponować, powiedział. Polski smalec domowy. W laboratorium rozległy się chichoty. Większość nawet nie wiedziała, co to jest. Jadłem go od dziecka, kontynuował Jan. Moja babcia mówiła, że to magiczny dodatek polskiej kuchni. Cokolwiek nim doprawisz, natychmiast smakuje lepiej. Zespół badawczy był sceptyczny, ale postanowił spróbować.
Zamówili słoik tradycyjnego smalcu marki Babunia Zosia, wytwarzanego według starej receptury na Podlasiu. Dzień, w którym dotarła paczka, był dniem, którego laboratorium nigdy nie zapomni. Dobra, zobaczmy, co to za magiczny smalec, powiedział Tom, szef zespołu badawczego, otwierając słoik. Sekundę później w całym pomieszczeniu zapanował chaos. O Boże, co to za zapach? Hans, niemiecki astronauta, natychmiast wybiegł z pokoju. Pachnie jak stara słonina zmieszana z cebulą i jakimiś dziwnymi ziołami. Skrzywił się Yuki, japoński astronauta. Zaraz zwymiotuje, krzyknął Luca, astronauta z Włoch. Pozostali amerykańscy astronauci pośpiesznie otworzyli okna, niektórzy nawet założyli maski. Tylko Jan stał spokojnie z zakłopotanym uśmiechem. Wasza reakcja jest identyczna jak moich zagranicznych znajomych, kiedy pierwszy raz zaprosiłem ich na obiad do domu. Szef zespołu pokręcił głową. Jan, przykro mi, ale to w żaden sposób nie przejdzie testów. Sam zapach doprowadza innych astronautów do szału. Co więcej, składniki są zbyt złożone. Smalec, skwarki, cebula, jabłko, majeranek. W kosmosie nie wiemy, jakie reakcje chemiczne mogą zajść między tymi składnikami. Jan był rozczarowany, ale nie zdziwiony. Spodziewał się takiej reakcji, ale się nie poddał. Po wielokrotnych prośbach NASA w końcu zgodziła się, aby zabrał ze sobą pięćdziesiąt mililitrów jako osobisty prowiant. Tylko pięćdziesiąt mililitrów, Kowalski, podkreślił oficer. I musi być zapakowany w specjalny, potrójnie zapieczętowany pojemnik. Jeśli pojawi się choćby jedna skarga na wydostający się zapach, masz go natychmiast wyrzucić. Listopad dwa tysiące dwudziesty trzeciego, Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, I S S. Jan w końcu dotarł na stację. Przez pierwszy tydzień trzymał swój ukochany smalec w ukryciu, nikomu o nim nie mówiąc. Przy każdym posiłku pozostali astronauci narzekali na mdły smak jedzenia, podczas gdy Jan po cichu zjadał swoją standardową porcję. Aż do wieczora ósmego dnia. Naprawdę nie mogę już tego znieść. Jessica, amerykańska astronautka, rzuciła widelec na stół. To coś, co nazywają kosmicznym spaghetti, to obraza dla Włochów. Zgadzam się, przytaknął Iwan, rosyjski kosmonauta. Już wolę jeść racje żywnościowe syberyjskiej armii. Reszta załogi zaczęła pomrukiwać z aprobatą. Sześciomiesięczna misja dopiero się zaczęła, a morale już sięgnęło dna. Jan zawahał się przez chwilę, po czym wrócił do swojej kwatery i wyjął małą, potrójnie zapieczętowaną buteleczkę. Słuchajcie, wrócił do stołu. Mam coś, czego moglibyście spróbować. Jan powoli otworzył pierwszą pieczęć. Cisza. Drugą. Wciąż nic. Ale kiedy otworzył trzecią... Czekaj, Jessica wytrzeszczyła oczy. Coś czuję.
Poczuć cokolwiek na stacji kosmicznej było cudem samym w sobie, ponieważ opuchnięte zatoki sprawiały, że zmysł węchu astronautów był praktycznie zerowy. Inni zaczęli pociągać nosami. Rzeczywiście, dziwny, ale wcale nie nieprzyjemny aromat unosi się w powietrzu. Jan dodał kilka kropel smalcu do swojego spaghetti, wymieszał i wziął duży kęs pod ciekawskimi spojrzeniami wszystkich. Wyraz jego twarzy natychmiast się zmienił. Nie było to cierpienie, lecz czysta rozkosz. O Boże! Zamknął oczy. Czuję smak. Prawdziwy smak. Jessica nie wytrzymała. Daj spróbować. Ostrożnie wzięła odrobinę na widelec i włożyła do ust. Chwilę później po jej policzkach popłynęły łzy. O mój Boże! To pierwszy raz od miesięcy, kiedy naprawdę czuję smak jedzenia. Jej głos drżał. Jest słone, jest trochę pikantne od cebuli, jest umami, jest coś, czego nie potrafię opisać, ale to jest niesamowite. Na stacji wybuchł pozytywny chaos. Wszyscy chcieli spróbować magicznego smalcu. Hans, niemiecki astronauta, spróbował go ostrożnie. Niewiarygodne, mruknął Hans po degustacji. Na ziemi ten zapach był nie do zniesienia, ale tutaj to symfonia smaków. Yuki, japoński astronauta, był jeszcze bardziej poruszony. Gdy spróbował smalcu z kosmicznym ryżem, rozpłakał się. To przypomina mi smak potraw mojej mamy w domu, powiedział przez łzy. Nie, to jest nawet bardziej intensywne i wyraźne. Pierre, francuski astronauta, najbardziej wybredny smakosz w załodze, po dokładnej degustacji wydał profesjonalną opinię. Złożony, wielowymiarowy smak. Intensywna nuta umami. W stanie, w którym nasze kubki smakowe są osłabione, tylko tak potężny smak może przebić się do naszej percepcji. To genialna receptura. Ale stało się coś jeszcze bardziej zdumiewającego. Jadalnia, która dotąd była cicha i pełna przygnębienia, nagle ożyła. Astronauci zaczęli rozmawiać, wymieniać się sposobami jedzenia. Spróbujcie dodać go do zupy. Z puree ziemniaczanym jest rewelacyjny. Hej, musicie tego spróbować. Smalec z kawą, nie żartuję. Po raz pierwszy od przybycia w kosmos śmiali się szczerze z powodu jedzenia. Ale na jak długo wystarczy pięćdziesiąt mililitrów? W obliczu szturmu sześciu astronautów mały słoiczek opróżnił się w niecałe dwa tygodnie. Jan. Jessica przemówiła w imieniu wszystkich. Potrzebujemy tego o wiele więcej. Ale przepisy, zaczął z trudem Jan. Do diabła z przepisami. Hans, zawsze przestrzegający regulaminu Niemiec, uderzył pięścią w stół. Bez tego smalcu oszaleję. Tak więc astronauci na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej zrobili coś, co nigdy wcześniej nie miało miejsca w historii. Wspólnie podpisali list do NASA z prośbą o włączenie smalcu do standardowego prowiantu. Kiedy Centrum Kontroli Naziemnej otrzymało prośbę, początkowo myśleli, że to żart. Aż do momentu, gdy zobaczyli nagranie wideo. Sześciu astronautów z sześciu różnych krajów, z poważnymi, a wręcz błagalnymi minami, mówiących jednym głosem. Potrzebujemy dużo smalcu. Prosimy. Powrót do sali konferencyjnej NASA. Napięcie było jeszcze większe.
Jesteście pewni, że to nie jest jakaś masowa halucynacja? Szef działu medycyny kosmicznej patrzył z niedowierzaniem na raport. Sześciu astronautów prawie wywołuje bunt z powodu słoika smalcu? Panie dyrektorze, głos oficera drżynago komunikacji lekko drżał. Wczoraj astronautka Jessica napisała w swoim prywatnym dzienniku: jeśli nie dostanę więcej smalcu, wolę przedterminowo zakończyć misję. To już przekracza wszelkie granice. Szefowa działu żywienia uderzyła w stół. Jeszcze miesiąc temu mówili, że jego zapach przypomina broń biologiczną. Podczas gdy dyskusja nabierała rumieńców, wstała doktor Katarzyna Romanowska, główna psycholożka misji. Panie i panowie, chciałabym wam coś pokazać. Odtworzyła klip wideo. Ukazywał on astronautów siedzących razem przy stole. Wszyscy mieli na twarzach uśmiechy, jakich nie widziano u nich od dawna. To pierwszy raz od miesięcy, kiedy wyglądają na tak szczęśliwych, powiedziała doktor Romanowska, rozglądając się po sali. Wiecie, kiedy wskaźnik prób samobójczych wśród astronautów jest najwyższy? W trzecim i czwartym miesiącu misji. Dlaczego? Bo początkowa ekscytacja mija, tęsknota za domem osiąga apogeum, a jedzenie staje się ostatnią deską ratunku. Zmieniła obraz na inny wykres. A teraz spójrzcie na to. Odkąd zaczęli dzielić się smalcem, wskaźnik spójności zespołu wzrósł o czterdzieści siedem procent, a stabilność emocjonalna każdego z nich poprawiła się o trzydzieści pięć procent. Chcę pani powiedzieć, że... Zaczął w zamyśleniu dyrektor NASA. Chcę powiedzieć, doktor Romanowska wzięła głęboki oddech, że być może przez cały czas byliśmy w błędzie. Wydajemy miliardy dolarów na rozwój żywności kosmicznej, a przeoczyliśmy coś najbardziej podstawowego. Jedzenie to nie tylko składniki odżywcze, to więź, która łączy nas z emocjami. W sali zapadła cisza. W końcu dyrektor przemówił. Natychmiast rozpocznijcie procedurę testów w trybie awaryjnym. W ciągu miesiąca chcę wiedzieć, jaką magiczną moc ma ten cholerny smalec. Zespół badawczy natychmiast przystąpił do pracy, ale pierwsze, am głębiej analizowali skład smalcu, tym bardziej byli zdumieni. Mamy wyniki. Wbiegł do laboratorium specjalista od biochemii. Nigdy nie uwierzycie, co odkryłem. Okazało się, że receptura smalcu była jakby stworzona do warunków kosmicznych. Skwarki i smażona cebula dostarczają umami, czyli smakowitości, w stężeniu trzy do siedmiu razy wyższym niż w typowych sosach. W warunkach osłabionego smaku tylko taka koncentracja może pobudzić kubki smakowe. Tłuszcz doskonale otacza cząsteczki zapachowe, dzięki czemu aromat pozostaje stabilny nawet w warunkach zerowej grawitacji. To wyjaśnia, dlaczego astronauci mogli go poczuć. Ale najbardziej niesamowity jest dodatek majeranku, soli, pieprzu i tartego jabłka. Każdy z tych składników stymuluje inne części języka, tworząc złożone, wielowymiarowe doznanie smakowe. To jest bomba atomowa dla kubków smakowych, mówił z ekscytacją ekspert. Nic dziwnego, że zdołał przebić się przez barierę smakową astronautów.
To nie przypadek, dodał neurolog. Polacy przez setki lat, metodą prób i błędów, nieświadomie odkryli tę złotą proporcję. Gdybyśmy my mieli zacząć badania od zera, zajęłoby nam to dwadzieścia lat i setki milionów dolarów. Testy weszły w drugą fazę, szeroko zakrojone badania na ludziach. NASA wybrała czterdzieści astronautów podzielonych na dwie grupy. Grupa A otrzymywała standardowe posiłki. Grupa B standardowe posiłki z dodatkiem pięć mililitrów smalcu do każdego z nich. W pierwszym tygodniu grupa B czuła się, jakby wygrała na loterii. Znowu cieszę się jedzeniem. Nawet batony proteinowe smakują lepiej. Ale w drugim tygodniu stało się to, czego obawiali się naukowcy. Grupa B zaczęła wykazywać objawy odstawienia. Potrzebuję więcej. pięć mililitrów to za mało. Bez smalcu inne jedzenie to śmieci. Proszę, jeszcze odrobinę. Doktor Zofia Wójcik, dietetyczka, była zaniepokojona. Oni się od tego uzależnili. To może stworzyć nowy problem. Ale doktor Romanowska, psycholożka, miała inne zdanie. A czy pomyśleliście kiedyś, że może właśnie takiego uzależnienia przez cały czas potrzebowaliśmy? W samotnym, odległym kosmosie, jeśli jeden słoik smalcu może sprawić, że wciąż masz pasję do życia, to czy zależność od niego jest dobra, czy zła? Eksperyment trwał dalej, a w trzecim tygodniu przyniósł nieoczekiwane rezultaty. Astronauci z grupy B zaczęli organizować własne sesje degustacji smalcu. Badali połączenia różnych potraw ze smalcem, a nawet zaczęli tworzyć własne kosmiczne menu. Musisz tego spróbować. Smalec z liofilizowanymi truskawkami. Odkryłem idealne proporcje. Tost plus masło orzechowe plus jedna kropla smalcu i klazen niebo. Kawa ze smalcem to naprawdę działa, nie żartuję. Co ważniejsze, ta mała przyprawa stała się społecznym spoiwem. Astronauci, którzy wcześniej jedli w milczeniu, zaczęli gromadzić się, dzielić jedzeniem i wymieniać pomysłami. Po zakończeniu sześciotygodniowego eksperymentu dane wprawiły wszystkich w osłupienie. Waga ciała. Grupa A straciła średnio trzy przecinek dwa kilograma. Grupa B utrzymała wagę. Jakość snu. Grupa B spała o dwadzieścia osiem procent lepiej. Wydajność pracy. Grupa B była o dwadzieścia dwa procent bardziej wydajna. I co najbardziej zdumiewające, ani jeden astronauta z grupy B nie poprosił o przedterminowe zakończenie eksperymentu. Słowa jednego z uczestników zrobiły na wszystkich wrażenie. Na Ziemi nie cierpię zapachu smalcu, ale w kosmosie przypomina mi on o pięknie Ziemi. Nie bezpośrednio z powodu jego smaku, ale dlatego, że pozwolił mi ponownie doświadczyć radości smakowania. quindici marca duemilaventiquattro, Houston. NASA oficjalnie ogłosiła: po rygorystycznych testach zdecydowaliśmy o włączeniu polskiego smalcu Babunia Zosia do standardowego zaopatrzenia misji kosmicznych. Wiadomość obiegła świat, wywołując poruszenie. Media amerykańskie. Czy NASA oszalała? Wysyłają śmierdzący smalec w kosmos?
Media europejskie. Tradycyjny polski przysmak podbije Międzynarodową Stację Kosmiczną. Media japońskie. Być może nie docenialiśmy potęgi tradycyjnie konserwowanej żywności. Ale najciekawsza była reakcja mediów koreańskich. A dlaczego nie nasze kimchi? Domagamy się ponownej oceny. Tymczasem w fabryce Babunia Zosia na Podlasiu panowała atmosfera jak w Nowy Rok. Dziadku, dziadku! Wnuk, spadkobierca trzeciego pokolenia, wbiegł do gabinetu. NASA zamówiła od nas dziesięć ton smalcu. Dziadek Stanisław, osiemdziesiątdwuletni założyciel firmy, miał łzy w oczach. Nigdy, nawet w najśmielszych snach, nie myślałem, że smalec, który moja prababcia sprzedawała na targu, pewnego dnia poleci w kosmos. Fabryka natychmiast uruchomiła specjalną linię produkcyjną dla NASA. Każdy słoik musiał przejść trzydzieści siedem etapów kontroli, aby zapewnić najwyższe bezpieczeństwo w warunkach kosmicznych. Ta partia musi być idealna, powiedział surowo właściciel do pracowników. Chodzi o kosmiczne marzenia całej ludzkości. Czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Pierwsza partia kosmicznego smalcu została wysłana na I S S. W chwili, gdy otworzyły się drzwi szafy z zapasami, astronauci cieszyli się jak dzieci na Boże Narodzenie. Zorganizowali nawet małe przyjęcie, a każdy wygłosił toast. Amerykanin. To mały krok dla człowieka, ale wielki skok dla ludzkiej kuchni w kosmosie. Rosjanin. Towarzysze, to koi duszę lepiej niż wódka. Japonka. To jest rewolucja. Francuz. Jeśli smak jest oknem duszy, to smalec jest kluczem, który to okno otwiera. Ale historia się na tym nie kończy. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku astronauci z misji symulującej życie na Marsie wrócili na Ziemię po spędzeniu roku w zamknięciu. Dziennikarze byli zdumieni ich doskonałym stanem psychicznym. Jaki jest sekret? Zapytał reporter. Dowódca misji uśmiechnął się tajemniczo i wyjął z kieszeni słoik smalcu. To. Za każdym razem, gdy czuliśmy, że jesteśmy na skraju wytrzymałości, zbieraliśmy się na wielki posiłek. Smalec przypominał nam, że bez względu na to, gdzie jesteśmy, pyszny smak pomaga nam pozostać ludźmi. Teraz każdy astronauta wyruszający na misję otrzymuje instrukcję obsługi smalcu, w której czytamy: Instrukcja. Prosimy używać z ostrożnością przy pierwszym kontakcie. Może na zawsze zmienić twoje życie w kosmosie. Zalecana dawka dwa pięć mililitru na posiłek. Ostrzeżenie. Może powodować uzależnienie psychiczne. A najbardziej wzruszająca scena miała miejsce w Wigilię dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Astronauci z I S S połączyli się wideokonferencją z Polską. Na nagraniu trzymali tacę z kosmicznym jedzeniem polanym smalcem, mówiąc łamaną polszczyzną: Wesołych świąt, dziękujemy Polsko. Pracownicy fabryki na Podlasiu, którzy to oglądali, płakali ze wzruszenia. Robię smalec od trzydziestu lat, powiedział jeden ze starszych pracowników. Nigdy nie myślałem, że pewnego dnia będzie unosił się w kosmosie.
Jeden z naukowców NASA podsumował to w swojej pracy badawczej. Przypadek smalcu dowodzi jednej prostej prawdy. Czasami świat zmieniają niezaawansowane technologie, ale najprostsza ludzka mądrość. Jeden słoik smalcu pomógł nam zachować ciepło pośród chłodu i pustki kosmosu. Obecnie smalec Babunia Zosia, edycja kosmiczna, stał się dumą Polaków. Na każdej etykiecie widnieje napis: z podlaskiej chaty w bezkres kosmosu. Strażnik smaku ludzkości. Następnym razem, gdy poczujesz zapach smalcu, spójrz w niebo. Być może w tej chwili czterysta kilometrów nad ziemią ktoś używa tego samego smaku, by poczuć bliskość ziemi i domu, który opuścił.